Nowa klasa będzie mogła powstać dzięki nawiązaniu przez szkołę współpracy z TAURON EKOENERGIA. Firma zobowiązała się zorganizować praktyki dla uczniów, które odbywać się będą na przykład w elektrowniach wodnych lub wiatrowych. Umożliwi to praktyczną naukę zawodu.
Będziemy również od strony praktycznej prowadzili, czy będziemy zaproszeni do prowadzenia zajęć tutaj w szkole na tym kierunku.
W roku Szkoły Zawodowców jest to niezmiernie ważne z uwagi na to, że współpracujemy z rynkiem pracy, pokazujemy młodym ludziom, jak ogromne zainteresowanie jest rynkiem pracy, jeśli chodzi o tych uczniów, którzy do nas uczęszczają i że rynek pracy naprawdę jest zainteresowany nimi.
Kształcenie zawodowe w Jeleniej Górze stoi na wysokim poziomie, o czym świadczy duże zainteresowanie przedsiębiorców zatrudnianiem absolwentów szkół zawodowych i technicznych. Dobrym przykładem jest właśnie Zespół Szkół Technicznych Mechanik.
Składamy wniosek o finansowanie takiego projektu, aby pierwsza mała elektrownia fotowoltaiczna, czyli taka prosumencka, która będzie działała dla tego budynku, chciałbym, żeby powstała właśnie tutaj, ale oprócz tego, że będzie na potrzeby mechanika produkować prąd, żeby była też takim warsztatem zajęć praktycznych dla młodych energetyków.
Nowa ustawa o odnawialnych źródłach, źródłach energii daje tą możliwość, że te zawody, które będą tutaj kształcone, będą miały, myślę, powodzenie, tak można powiedzieć, w instalacjach, mikroinstalacjach odnawialnych, czyli w tej działalności prosumenckiej. To będą małe instalacje, zapewne na dachach i przy, przy domach, więc tutaj tego będzie, mam nadzieję, ogrom, więc jak najbardziej uczniowie znajdą tutaj zatrudnienie.